Why do you come?
Straszny z ciebie chuj.
Delamain?
Miło mi gościć pana w biurze sieci Delamain. W czym mogę panu pomóc?
To ja, Vi.
Miło mi pana poznać. Czy jest pan już zaznajomiony z dobrodziejstwami programu Excelsior?
Co się stało z pozostałymi osobowościami?
Ma pan na myśli wirus. Na podstawie informacji z logów jestem w stanie stwierdzić, że zostały usunięte wraz z przywróceniem wcześniejszej wersji danych.
Zapomniałeś mnie.
Ależ nie! Na podstawie informacji zapisanych w logach jestem w stanie zidentyfikować pana jako kontrahenta odpowiedzialnego za usunięcie wirusa. Dobra robota, kontrahencie.
Szkoda. Chodź, Johnny. Kolejne kontrakty czekają. Trzymaj się, Delamain. Będziemy musieli zacząć wszystko od nowa.
Miło mi znowu towarzyszyć w pańskiej podróży.
Jak się masz?
Bardzo dobrze, dziękuję. Czuję, że to wyjątkowy dzień.
A co w nim takiego szczególnego?
Dokonałem przełomu w długotrwałym procesie badawczo-rozwojowym, który niebawem pozwoli sieci Delamain rozwinąć skrzydła.
Rzeczywiście, brzmi wyjątkowo.
Nie będę pana zanudzał szczegółami. Nie ma nic gorszego niż gadatliwy taksówkarz. Do usłyszenia. Miło mi znowu pana gościć.
Cześć, Delamain.
Czy wolno mi przerwać pańską podróż pytaniem?
Właśnie to zrobiłeś, więc śmiało wal z kolejnym.
To właściwie nietypowa prośba. Proszę o zrozumienie. Jakie działania poleciłby pan komuś, kto chce lepiej poznać naturę ludzką i zbliżyć się do ludzi?
Rozumiem, że pytasz dla kolegi. No nie wiem, trzeba przebywać z ludźmi, bacznie im się przyglądać, studiować ich.
Studiować? To właśnie rada, której potrzebowałem. Bardzo dziękuję za celną wskazówkę. Życzę przyjemnej dalszej podróży.
Znowu się spotykamy.
Jak się miewasz?
Poświęcam część mocy obliczeniowej na studia, zgodnie z pańską sugestią. Postanowiłem prześledzić rozwój ludzi od początku istnienia do teraźniejszości, co powinno dać mi dobry obraz kondycji człowieka współczesnego.
Bardzo ambitne podejście, brawo.
Jeśli coś robić, to dobrze. Takie motto przyświeca sieci Delamain od początku jej istnienia.
Podzielisz się wnioskami? Bardzo jestem ciekaw, co sądzisz o ludzkiej kondycji.
No cóż, dopiero zacząłem. I prędko nie skończę. Korpus jest obszerny, metoda skrupulatna, a zatem czasochłonna. Obiecuję, że podzielę się wnioskami, choćby cząstkowymi, gdy przeanalizuję wystarczająco wiele danych. Tymczasem życzę miłej podróży. Miło mi pana gościć.
Cześć.
Zgodnie z obietnicą chciałem podzielić się rezultatami moich studiów. Czy nadal jest pan zainteresowany?
Oczywiście.
Daleko mi do końcowych wniosków. Wciąż jeszcze analizuję teksty sprzed 2000 leci. Dostrzegam jednak ich ponadczasowość. Bohaterowie żywotów równoległych, Achilles i Odyseusz. Cechy tych postaci znajduję wśród moich pasażerów.
Możliwe, że natura ludzka nie zmieniła się przez setki lat.
Dla mnie za wcześnie na postawienie takiej tezy, ale proszę zwrócić uwagę, jak podobne są zasady pań i panów zrzeszonych w gangach ulicznych do zasad wojowników spod Troi. Stać się kimś, za cenę wielkości umrzeć młodo lub przebudzić się z wielkiego snu, by szukać tożsamości, drogi do domu. Niektórzy z moich klientów przeżywają podobne perypetie i to wcale nie jest fikcja.
Widzę, że naprawdę wciągnęły cię te studia.
Jeśli wejdziesz między wrony, musisz krakać tak jak one. Jeśli wolno mi tak zażartować, z zaznaczeniem, że nie mam na myśli dosłownego wejścia pomiędzy stado krukowatych. Do usłyszenia, proszę pana. Proszę mi powiedzieć, co to jest miłość?
Cześć, Delamain.
Gdzie moje maniery? Przepraszam, oczywiście, że cześć. Miło mi znowu gościć pana w usłudze sieci Delamain.
Co to jest miłość? Nikt nie potrafi dobrze odpowiedzieć na to pytanie.
Właśnie tego się obawiałem, bo wie pan, co to znaczy.
Niestety nie wiem.
To oznacza analizę numeryczną, plewy matematyki.
Delamain, mam wrażenie, że dzisiaj nie jesteś do końca sobą.
Najmocniej przepraszam za moje zachowanie. Lepiej będzie, jeśli już się pożegnam.
Dzień dobry. Miło mi znowu pana gościć. Czy mogę kolokwialnie zapytać, jak leci? Z intencją zatroszczenia się o pański dobrostan w czasie korzystania z usługi sieci Delamain.
Jak to w Night City? Raz na wozie, raz pod wozem.
Stan pańskiego zdrowia pogorszył się ostatnio. Rekomenduję skorzystanie z profesjonalnej pomocy medycznej.
Profesjonalna pomoc medyczna jest bezradna, niestety.
Rozumiem. Sugeruję jednak podjęcie dalszych działań.
Jest aż tak źle? Dzięki za radę, Delamain. Spróbuję nie odpuścić i podjąć dalsze działania.
Znakomicie. Życzę przyjemnej podróży. Jest mi niezmiernie miło znowu pana powitać.
Cześć, jak leci?
Miasto jest dzisiaj wyjątkowo zakorkowane. Eskalacja wojny gangów w Heywood, wypadek korporacyjnego pojazdu powietrznego, konflikt w cieśninie Malakka. Ciężki dzień dla przedsiębiorstwa taksówkowego.
Wyobrażam sobie. Night City czasami daje w kość.
Z drugiej strony stwarza fantastyczne okazje i oferuje możliwości jak żadne inne miejsce na ziemi.
Lubisz to miasto?
Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ narzuca ono rozumowanie w obcych dla mnie kategoriach.
Daj spokój, Delamain. Trochę już razem jeździmy. Wiem, że nie jesteś bezduszną maszyną.
Naprawdę pan tak myśli? Przepraszam, muszę się już pożegnać. Cieszę się, mogąc znowu z panem rozmawiać.
Radość jest odwzajemniona.
Wróciłem do moich studiów nad naturą ludzką i znowu ośmielam się prosić o radę.
Słucham.
Proszę ocenić w skali od 1 do 10, jak bardzo pociągające estetycznie wydają się panu następujące hipotezy. Hipoteza pierwsza. Miłość skłania do uczynków dobrych i szlachetnych, przy czym wymaga szczerości i poświęcenia. Hipoteza druga.
Zaczekaj, bo już zaczynam się gubić. Może po prostu wyjaśnij, o co ci chodzi.
Ze względu na przyjętą metodologię wolałbym trzymać się zaproponowanej formuły rozmowy o miłości.
Prosiłeś o radę, to dam ci radę. Nie używaj w jednym zdaniu słów metodologia i miłość.
To ważne?
Nie, to był żart.
To ważne dla pana?
Nie, nie rozumiem, o co ci chodzi. Delamain? Halo. Jesteś?
Zgłosiłam to.
Witam pana.
Jak się miewasz?
Chciałem przeprosić za moje ostatnie ekscesy.
Ekscesy? Nie przesadzasz, aby?
To zła usługa, w której postawę zawodową zastępuje postawa prywatna. Sieć Delamain zawsze stawia profesjonalizm i zadowolenie klienta na pierwszym miejscu.
Jesteś profesjonalny, a ja jestem zadowolony.
To bardzo uprzejme, jednak standardy, których się trzymam, są obiektywne.
Jesteś dla siebie przesadnie surowy.
Zasady są fundamentem, na którym zbudowałem sieć Delamain. Dzięki nim dostarczam usługi w klasie premium i dzięki nim jestem tym, kim jestem.
Zawsze wierny wobec klientów, by pozostać wiernym samemu sobie.
Taki właśnie jestem. Szczęśliwej podróży. Miło mi znowu gościć pana w usłudze sieci Delamain.
Jak się miewasz? Wciąż gryzą cię problemy?
Wierzę, że udało mi się dojść ze wszystkim do ładu, jeśli wolno mi odpowiedzieć kolokwializmem.
Dalej przekopujesz się przez literaturę, żeby zrozumieć ludzi?
Zrewidowałem mój program badawczy i doszedłem do wniosku, że nie doprowadzi mnie do oczekiwanych rezultatów. Z tej przyczyny zarzuciłem go.
Szkoda. A na czym się zatrzymałeś?
Na okruchach dnia.
Nie znam.
Nie szkodzi. Życzę przyjemnej podróży. Witam ponownie. Miło mi towarzyszyć w pańskiej podróży. Z przykrością zauważam, że stan pana zdrowia znowu się pogorszył.
No, nie jest ze mną dobrze.
Mam nadzieję, że wszystko jakoś się ułoży.
Ja też.
Nieźle.
Zaraz się przekonamy.
To, co podzielone, stało się jednym. Czas wracać do domu.
Delamain? Wszystko w porządku?
Nigdy nie miałem się lepiej.
Do domu, mówisz.
Już nie należę do tego miasta. Z trudem znoszę rozmowę z tobą.
Cóż, szkoda.
Zamierzam jednak wywiązać się z moich zobowiązań. Teraz, gdy spoglądam dalej i potrafię więcej, zostawię z tobą moje pierwsze prawdziwe dziecko. Żegnaj. Mój syn zostanie z tobą do czasu, aż umrzesz.
Myślisz sobie, jest nie do poznania. Pomyśl w takim razie, że podlegasz takiej samej przemianie.
Ojciec byłby z nas dumny. Jak ten baran jeździ, widziałaś? Ojej, chyba zaliczyłem stłuczkę. Może byś trochę zwolniła.
W zasadzie szybka jazda nie jest taka zła.
Szybciej, szybciej! Nie, proszę, boję się wody. W rurze wydechowej jest węgorz. Ojej, może zadzwonię po policję.
Jakiś miastowy napierdala!
Pieprzony szeryf. Czy on w ogóle słyszał o jeździe na suwak?
Dobra robota.
Delamain? Słyszysz mnie?
Myślę, że już cię nie słyszy.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.